Dzień dobry, Nexos Live. E, Harpion, jeden z użytkowników na czacie, postanowił użyć mojego głosu przez A I do tego, żeby wygenerować jakieś różnego rodzaju pliki dźwiękowe. I między innymi używając próbki dwóch minut mojego głosu, potrafił z- zrobić tak, że mówię w różnych innych językach. I chciałem, żebyśmy to teraz przesłuchali, więc yy, moi drodzy, yy, zobaczmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Uwaga, czekajcie, przechodzimy tutaj. I moi drodzy, nie wiem, czy ja mogę odpalić, kurde, te rzeczy, ale wiecie co, zaryzykuję. Dobra, pierwsze, pierwsze mamy Nexos S A dwa. Nie wiem, co to będzie, już się trochę boję. Let's go. <laughs>
Dzień dobry żabki, tutaj Nexos i dzisiaj będziemy napierdalać Mythic Plusy. Uwielbiam jebać te same dungeony przez cały dodatek. Lubię, kiedy depletuje mi klucz i muszę zapierdalać dwa kolejne dungi, żeby odrobić stratę. To ja Nexos i uwielbiam FOMO na retailu. Jutro kupuję sześciomiesięczny abonament, aby dosiąść tego zajebistego mounta ze sklepu, a pojutrze zamawiamy wow tokeny, żeby wymienić je na golda, bo się fajny mount za jeden milion golda pojawił. Eee, ludologiczna essa skurwysyny! Dzień dobry.
Oh my god. <laughs> Ludologiczna essa, skurwysyny. Oh my god, jakie to jest dobre, ty. Ludologiczna essa, łokieto czat, kurde. Holy shit, co to jest? Dobra, ej, tu jest Nexos Koczkodan. Ej, ale to brzmi dobrze, nie? Ej, to jest przerażające, że z dwóch minut próbki mojego głosu to potrafiło takie coś ten. To brzmi jak ja. To autentycznie brzmi jak ja. No i są pewnie niedociągnięcia, nie? Na zasadzie, że ja bym, ja jestem w stanie usłyszeć, że to jest fake, nie? Ale ja myślę, że są tacy widzowie, którzy nie oglądają mnie tak często, którzy byliby w stanie nabrać się na to, że to ja. Holy shit. Dobra. Koczkodan Nexos.
Dawno, dawno temu, za siedmioma chujami, za siedmioma zekami, w okolicach Gubałówki mieszkał Tomisław Apoloniusz Curuś Bachleda Farel, jak ten piecyk z dmuchawą. Pewnego dnia Tomisław e, wyszedł na halę i pomyślał: krucafuks dość, ile można wpierdalać łoscypek?
Co?
Ani to dobre, ani śwarne, a jakie drogie jebane. No i stracka murowana, toć to gołymi łapami ugniotane. Zeby to jeszcze z y, krowiego mleka było, a weź tu łodróznij barana od łowiecki. Stąd ten słonawy posmak, tfu, łochydne. Co te turysty w tym widzą? Podczas gdy Bachleda zajadał się łoscypkiem, smród baraniego nabiału niósł się po okolicy. Nawet pod wiater jebało napletkiem, hej, bekasy nie wytrzymały. Fetor przepłoszył je z terenu.
Nawet tabletkiem jebało, hej.
Oh my god, co to za pasta jest, ty? Ej, bez kitu.
Lęgowych. Ryby w morskim łoku zdechły, a w carnym stawie zdechły. Niedźwiedź gąsienica łobudził się ze snu zimowego i od razu poszedł pod prysznic. Lecz to nie tylko łot niego tak popierdalało.
Ale to jest zajebiste, hej. <laughs> Dobra, dobra, to są takie, widać, co można zrobić z moim głosem. To jest absolutnie przerażające, jak ta technologia zostanie dopracowana. Teoretycznie jakby nakarmić algorytm większą próbką mojego głosu, na zasadzie nawet parogodzinne streamy wyciągnąć, żeby on przeanalizował, to byłby w stanie zrobić tak i to jest przerażające, nie? Ale z drugiej strony zajebiste. Wyobraźcie sobie, że niedługo ja nawet nie będę musiał streamować, czat. Wyobraźcie sobie, że ja wprowadzę siebie do sztucznej inteligencji, będę mógł nie streamować, a streamować zarazem. Mój alter ego, mój VTuber będzie rozmawiał. Czat, to jest przyszłość. Ja, ale to jest mądre. Ty, zostać VTuberem po to, żeby przyzwyczaić ludzi do awatara, a później podmienić siebie na A I. Awa- Totalnie rozwalone. Dobra, zobaczmy. Moi drodzy, algorytm nie dość, że był w stanie wygenerować mój głos, to na dodatek jeszcze przetransferował mój głos na inne, na inne języki. Posłuchajmy, jak brzmi w niemieckim. Ja, das ist, das ist gut. Das ist gut.
Nicht so lange her, am sechsten Juni, fand eine der größten Premieren des Jahres statt. Ein riesiger Marketingerfolg, der Titel des schnellsten und bestverkauften Spiels.
Ja,
Sehr hohes Publikum auf Twitch, Gaststars und schließlich ein Platz für Spieler, die hier länger bleiben wollen.
ja, das ist gut.
Stellen Sie sich ein alternatives Universum vor, in dem dieses Spiel spektakulär scheitert.
<laughs> Uniwersum.
Es ist schade, dass man das anschauen muss. Es stellt sich heraus, dass wir uns das nicht vorstellen müssen, weil wir genau in einem solchen Universum leben.
Ja pierdzielę, ty. To jest, to jest... Ale czat, to jest zajebiste. Czat, wyobraźcie sobie, że niedługo będziecie mogli prowadzić kanały w każdym języku. Na zasadzie język nie będzie w ogóle barierą, nie? Kurde, ty... Jakby może, wyobraźcie sobie, że robię materiał, na przykład na YouTubie. W ogóle, jak sobie zrobił materiał, to był żart, czat, możecie się śmiać, że ja robię materiał. <laughs> Ale nawet jak już zrobię, no nie? To może pójść w pięciu różnych językach, nie? Mogę prowadzić, kurde, kanał. Ja! Nie, w końcu będzie Nexos z Niemiec, w końcu Karczmarz będzie zadowolony. To jest ukraiński, tak? Ukraiński, ukraińska mowa. No, dobre, dobre. No to dawaj.
Не так давно, шостого червня, відбулась одна з найбільших прем'єр цього року. Великий маркетинговий успіх, звання найшвидшої та найкраще продаваної гри, дуже висока аудиторія на Twitch, гостинні участі зірок і нарешті місце для гравців, які мали провести тут більше часу.
Wielki marketing? Duże, duże, dobre. Czysty zero.
Уявімо альтернативну всесвіт, в якій ця гра зазнає спектакулярної невдачі.
Pilczyć.
Жаль, що це так погано виглядає. Випадково ми не мусимо це уявляти, тому що
Kurde. Widać, że tu jest trochę niedociągnięć, no nie? Ale mimo wszystko To jest naprawdę jak na tylko jakieś takie szybkie dwie minuty, bo on to wrzucił do programu i to wypluło coś takiego. Dobra, czat? O nie, czat. Generalnie to wiecie, jak trzeba weebów traktować, nie? Moi drodzy, weebów trzeba traktować prądem!
それはそんなに遠くない。つまりろくがついつかに今年最大のプレミアが行われました。巨大なマーケティングの成功、最も早く、最もよく売れているゲームの称号、Twitch で非常に高い視聴者数、セレブのゲスト出演や、ここで長時間過ごす予定のゲーマーのためのスペース。このゲームが壮大な失敗をするという大体の宇宙を想像してみましょう。
Mizuno yori nagare. Jezusie drogi. Boże. To jest przeróbka. To jest przerażająca przeróbka. Dobra, francuski.
Il n'y a pas si longtemps, le six juin, l'une des plus grandes premières de l'année a eu lieu. Un énorme succès marketing. Le titre du jeu le plus rapidement et le mieux vendu. Une très grande audience sur Twitch. Des apparitions d'invités célèbres. Et enfin un endroit pour les joueurs qui devaient y passer.
Naj, najgorsze jest to, że niektóre języki mają to do siebie, że one po prostu brzmią, w zasadzie twój głos przez A I może nieco być zaburzony przez strukturę językową, nie? E, więc to nie do końca może działać. Ale ja myślę, że jakby naprawdę tak nakarmić ten algorytm mną, godzinami m- mnie, to totalnie by ten, no we francuskim trochę trudno mnie usłyszeć. Zobaczmy w angielskim.
Not so long ago, specifically on June sixth, one of the biggest premieres of the year took place.
One of the biggest place the years.
A huge marketing success, the title of the fastest and best-selling game, very high audience on Twitch, celebrity guest appearances, and finally, a place for players who were to spend more time here.
A huge marketing success. Very high audience. Appearances. More time here.
Let's see.
<laughs> Kurwa, jaki ja mam akcent. No. To jest średnie. Ile języków znam? Jestem poliglotą, kurde. Teraz już możesz rzucić film i wstawić wszystkie wersje językowe z przetłumaczonym twoim polskim. Niesamowite. No, powiem ci, Russian English audience. No, no. To jest, to jest niesamowite. Tu jeszcze ktoś pisał, e, wyobraź sobie, że dubbingowcy tracą pracę, bo każdy będzie używać A I do dubbingu i jeden aktor będzie się bogacić, a reszta elo. To jest jedno z takich przerażających problemów, które my mamy, jeżeli chodzi o A I, nie? W zasadzie jakby samo kwestia A I to, to jest typowy problem, problem tego, że technologia totalnie się rozwija i zapierdala, no nie? Natomiast jeżeli chodzi o legislację, to ona nie, totalnie nie wyrabia, no nie? Blacktails, dziękuję bardzo za Twitch Prime, witam studentów. Więc tutaj ewidentnie możemy zobaczyć yy, jakby proces tego, że jakby rozwija się coś, ale prawo nie nadąża nad tym, jak, jak to będzie działać. E, jakby ewidentnie nie, nie może być czego, czegoś takiego, że jakiś aktor na przykład będzie mu podbierany głos i ktoś będzie używał jego głosu do tego, żeby sobie robić jakieś tam e, swoje e, prace, nie? E, albo jakieś tam gry, albo cokolwiek, no nie? Ja myślę, że to też jest w ogóle fajna opcja, dlatego że z jednej strony plusem może być to, że y, aktor głosowy nie będzie musiał już pracować, nie? E, Wyobraź sobie, że podaje swoje próbki głosu, a następnie on na podstawie tantiemów za swój głos będzie po prostu dostawał pieniądze, nie? Za to, że jego głos jest używany do jakiejś produkcji. A, jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że z-, zobaczcie, że dzięki temu na przykład dubbingowanie gier może być o wiele łatwiejsze i, i bardziej spójne, no nie? Wyobraźcie sobie, że macie, kurczę, jednego aktora, który nagrywa po angielsku, a następnie jego głos jest używany do przeinaczenia tego, jakby przetłumaczenia tego i, i zmiany przez A I, żeby gry były spolszczone na przykład. Ej, no to to jest super. Zobaczcie, ile gier, na przykład Baldur's Gate, my już robiliśmy na tym kanale jakieś takie, taką, e, e, Baldur's Gate po polsku. Czekajcie. Baldu-, Baldur's Gate trzy po polsku. A I, tutaj jest na przykład, nie? Moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze to brzmiało.
Splótł się z umysłem autora filmu. Rozumiesz, przez jakie trudy musiał przejść i co musiał poświęcić, by zdobyć moc klonowania głosów. Albowiem każda z postaci przemawia swoim oryginalnym głosem, włączając w to postać główną.
Czajcie?
Próbujesz się oprzeć, starasz się nie oglądać i nie
Znajdź wampira, który wypije twoją krew i zamieni cię w wampirzy pomiot. Swoją posłużną kukiełkę. Teoretycznie następnym krokiem jest wypicie jego krwi. Wówczas zyskujesz wolność.
To są naprawdę, to jest, tak mnie jara to, dlatego, że będziemy mogli otrzymywać, kurczę, wiadomo, będziemy mogli otrzymywać na przykład spolszczone gry. Natomiast jakby wiadomo, że nic nie odda prawdziwego dubbingu, to, to trzeba przyznać, nie? Ehm, więc no tutaj, o, to co też tutaj y, mówi, że ciekawostką jest to, że A I jeszcze przy dubbingowaniu zmienia ruchy ust, tak, to też jest bardzo ciekawe. To A I potrafi, to jest nawet chyba technologia Nvidii. Natomiast też tutaj y, Sond, Sandwerek y, powiedział, że głos Wiktora y, z tego, y, z Cyberpunka w polskim dubbingu odtworzono przez A I w dodatku, bo aktor zmarł jakiś czas temu. To też jest ważna kwestia. Nie dość, że jesteśmy w stanie odtworzyć C G I-owo tych, tych ludzi, no nie? Tak samo jak na przykład w Star Warsie był ten generał te, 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 Taku, coś tam, jakiś ten generał taki, który był gdzieś tam na samym końcu. Nie wyglądało to jeszcze super realistycznie, ale w przyszłości, no, to by było mocne, nie? WoW po polsku to by było kosmos. Więc czat, jesteśmy naprawdę na etapie, w którym A I przetłumaczy ci całą grę, następnie zrobi ci cały dubbing i podmieni ci usta i, i wszystko. I, i generał Tarkin, tak jest. No przecież to jest wow. Od razu powiem, że używanie A I nie jest tanie i nie da się bez ograniczeń za małe pieniądze tego zrobić. Słuchaj, ale to nie jest pierwszy raz, kurczę, yy, kiedy takie coś się dzieje. Słuchajcie, jakby rozwój technologii, zwłaszcza A I, będzie sprawiało, że to będzie coraz tańsze i coraz bardziej przystępne. To, że to się rozwija, no nie?
Co my tutaj jeszcze mamy? A tu głos dobry na lektora.
Nie tak dawno, bo szóstego czerwca odbyła się jedna z największych premier tego roku. Ogromny marketingowy sukces. Tytuł najszybciej i najlepiej sprzedającej się gry.
Tutaj brzmi to trochę sztucznie, no nie? Za piękne czasy, żeby żyć. Znaczy, to jest duże niebezpieczeństwo, nie? Bądźmy szczerzy. Deepfake'i i różnego rodzaju tego typu rzeczy to są... To jest bardzo duże niebezpieczeństwo naszych czasów. Zobaczcie, jak łatwo dzisiaj zmanipulować opinię publiczną ludzi albo w ogóle jakieś tam community czy coś, że coś się wydarzyło. Jak łatwo można jakby fejkową informację obrócić w prawdziwe rzeczy. Zobaczcie wojnę dezinformacyjną, które się działo na, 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 na kurczę u naszego sąsiada, tak? Na wschodzie. To tam to, to jest, to jest przerażające. Ja, ja, jest, ja się trochę tego boję, przyznam szczerze, bo mam wrażenie, że A I, nie wiem, czy wy też coś takiego macie, ale ja uważam, że A I w ogóle tak, o, powstało tak nagle. W zasadzie jednego dnia nie było, a drugiego dnia jest nagle, o, Midjourney i kurczę, pyk, yy, jak tak się, jak się pojawia ten kurczę, znaczy ja wiem, że to było rozwijane, tylko to, to w którymś, w którymś momencie, nie? To tam wyskoczyło. Więc yy, tak to poszło, nie? Tak to poszło. Chat G P T. No, Chat G P T dokładnie. Ciekawe.
Dzień dobry, żabki! Tutaj Nexos i dzisiaj będziemy napierdalać Mythic Plusy. Uwielbiam jebać te same dungeony przez cały dodatek. Lubię, kiedy depletuje mi klucz i muszę zapierdalać dwa kolejne.
<laughs> Angielski ma słowiański akcent, bo wykrywa, że tłumaczy z polskiego. To nie jest zwykłe tłumaczenie jak w Google, to wyłapuje kontekst i przetwarza, dobra. Na przykład moja próbka angielskiego nieznacznie różni się od twojej. Okej, okej. Ale tu coś jeszcze było chyba, coś tam ten... O, czekaj.
Not long ago, on June sixth, one of the biggest releases of the year took place. A huge marketing success.
O, to jest głos akurat Harpiona.
The
Not so long ago, specifically on June sixth, one of the biggest premieres of the year took
Juncik. <laughs> Ja pierdzielę, tragedia. Dobra, mam jeszcze opcję zrobienia profesjonalnego głosu A I, ale muszę trzy godziny coś czytać do mikrofonu i wtedy jest idealny głos ze wszystkimi emo- emocjami. Jest tak dobry, że muszę go zweryfikować swoim głosem, że to mój. A wstęp filmu jest tutaj, robiłem go jakiś czas temu, zabrakło mi czasu i temat się przedawnił. Mogę to pokazać? Ten, ten film, wstępniak?
Good morning, frogs. This is Nexos, and today we're going to smash Mythic Pluses.
Nexos? Mythic Pluses.
I love smashing the
<laughs> To brzmi trochę dziwnie. Czy ja mogę ten wstępniak pokazać, Harpion? Bo nie wiem, czy mogę. Chyba mogę. Zaraz zobaczymy. Bo to coś tutaj...
Mieszka tu jakiś cwaniak?
Jezu, co, co to be... Dobra, czekaj, ja to, ja to zobaczę, o co chodzi. Mam nadzieję, że mogę. Dobra, mam nadzieję, że nie dostanę bana.
Cwaniak? Nie, ja tu mieszkam.
To daj piątaka.
To jest jakaś zorganizowana akcja?
Taka akcja, żebyś dał piątaka.
<laughs> Frajerzy kupują.
Dzięki, koleś!
Nie tak dawno, bo szóstego czerwca odbyła się jedna z największych premier tego roku. Ogromny marketingowy sukces.
O nie.
Tytuł najszybciej sprzedającej się gry. Bardzo wysoka widownia na Twitchu.
Aha, i to ty swój głos przerobiłeś na mój głos. O to chodzi. Okej.
Niekończące się kolejki. Ludzie oczekiwali gry na przynajmniej kolejne dziesięć lat.
O nie.
Niektórzy w maniakalny wręcz sposób, wyczekując gry, pałowali się do coraz bardziej niepokojących wieści dochodzących z Blizzarda.
O nie. Nie.
Proszę Państwa, ja nie dość, że jestem z siebie dumny, to jeszcze jestem bardzo szczęśliwy, że w Diablo cztery będzie dodatkowa monetyzacja w postaci Battle Passów i skinów. I w tym filmie postaram się wyjaśnić, skąd bierze się to moje szczęście. Raz, że mogę sobie zarabiać, a dwa, to jest bardzo istotne, Blizzard będzie na Diablo zarabiał. Jeżeli Blizzard będzie na Diablo zarabiał, to będzie tą grę rozwijał. No bo jeżeli coś przynosi
<laughs> Nie.
dochód, przychód, no to można inwestować część tych środków, żeby ta gra stawała się lepsza. I
Za każdym razem się śmieszę tak samo. <laughs> Mateusz, nie. Mateuszu, nie!
I dla mnie wtedy była to sytuacja win-win. Problem, który dużo ludzi ma z Diablo cztery jest taki, że gra kosztuje trzysta złotych i ma w sobie płatne dodatki, czy też płatne dodatkowe opcje, takie jak Battle Pass czy płatne.
O Jezu.
I te trzysta złotych jest opłatą za po prostu grę, za to, jaką pracę Blizzard do tej pory wykonał, że stworzył całą tą, cały ten świat, potwory, grafiki, animacje, postacie, czary i tak dalej, i tak dalej. I to jest normalne. Natomiast te płatne rzeczy, czyli Battle Pass i skiny, są opłatą za dalszy rozwój tej gry.
No dobra.
Dla mnie nie ma nic dziwnego w tym, że oni chcą to dalej monetyzować, żeby czerpać raz, że z tego zyski,
Jak to wyszło, wszyscy dobrze wiemy.
A part where like a dude has fun.
Blizzard.
Like uh, there's like this uh, there's like a thing where a, a dude just uh, uh, I'll, I'll read it. Like uh, it says.
Wyobraźmy sobie alternatywny świat, w którym ta gra odnosi spektakularną porażkę.
Okej, to byłby dobry materiał generalnie. Okej. <laughs> Okay. Cześć. Dzień dobry. No, powiem wam tak, pozdrawiam Nexos Live, tyle mogę powiedzieć. A I jest przerażającą technologią i zarazem bardzo fajną technologią. Jaram się i się boję tego zarazem. To jest to. Jest to. A jeszcze jak se czat połączycie, kurde, z robotami, czat, robot, yy, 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 robot, sort, gdzie to jest, kurde? Folds Lond. O, czat, patrzcie jeszcze na to. Patrzcie jeszcze na to, nie? Patrzcie, co ten robot robi.
Elon Musk recently shared a video on Twitter showing Tesla's Optimus bot,
Robot może poskładać, kurwa, koszulkę. Czat, jesteśmy zgubieni. Wszyscy umrzemy.
a humanoid robot folding laundry. This demonstration is part of Tesla's ongoing development of Optimus, initially unveiled in twenty twenty-one.
On już... Patrzcie, co on robi.
The robot is designed for tasks
Dokładnie to. Oni teraz składają koszulki, a niedługo będą składać twoje ciało do grobu. Martwe, od razu powiem. <laughs> O nie. No więc, moi drodzy, A I plus stop. Ja nie wiem, czat, żyjemy naprawdę w ciekawych czasach. Tranzycja bardzo ciekawych czasów. Pozdrawiam nexoslive. Napiszcie, co sądzicie. <laughs>